Dzień dobry, Kamila Salwiak, witam i zapraszam na Obserwator. Pracownicy Słupskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji wykonali przed świętami 1,5 tysiąca przyłbic dla pracowników służby zdrowia. Dary trafiły już m.in. do szpitala, by chronić medyków przed zakażeniem koronawirusem.
Na 3 dni warsztat Słupskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Parku Kultury i Wypoczynku zamienił się w halę produkcyjną na potrzeby służby zdrowia. Pracownicy techniczni wykonywali przyłbice dla lekarzy, pielęgniarek i innych pracowników opiekujących się chorymi.
Pracownicy podjęli się oczywiście z pełnym zaangażowaniem, z chęcią tego zajęcia. Zajmie nam to kilka dni, ale mamy nadzieję, że nasz warsztat opuści 1500 przyłbic.
Materiał do wykonania przyłbic, folie do bindowania i taśmy dostarczyli Stowarzyszenie Kobiecy Słupsk i Środkowo-Pomorski Okręgowy Związek Motorowodny i Narciarstwa Wodnego. Pracownicy otrzymali też prototyp, by stworzyć zabezpieczenia według konkretnego wzoru.
Projekt zakłada maksymalną prostotę wykonywania. W zasadzie 60% czynności, jakie wykonujemy przy produkcji takich przyłbic, mogą wykonywać dziesięcioletnie dzieci. W zasadzie są tylko dwa etapy, gdzie potrzeba jakiejkolwiek troszeczkę większej siły fizycznej i obchodzenia się z ostrymi narzędziami, czyli z nożem do tapet. Pozostałe jakby składowe części tego procesu produkcji to są nożyczki, spinacz biurowy, rzeczy, z którymi dzieci mają na co dzień do czynienia w szkole, więc można to robić w domu, rodzinnie.
Po każdym dniu produkcji gotowe przyłbice były odbierane przez przedstawicieli Stowarzyszenia Kobiecy Słupsk i dostarczane pracownikom jednostek służby zdrowia.
Jest to akcja oddolna, tak naprawdę akcja, która została wywołana przez potrzebę, jaka nas dzisiaj zastała, w sumie nie zaskoczyła, ponieważ to się dzieje systematycznie. Kiedy zostajemy zostawieni tak naprawdę sami sobie, ludzie z własnej inicjatywy, z dobrej woli, dzisiaj to już są setki osób, które współpracują i które pomagają nam, abyśmy chronili własne życie, własne zdrowie. Są włączeni do akcji. Sami przyłączają się, sami przekazują materiały, pozyskujemy środki od lokalnych przedsiębiorców.
Jak zapowiada Agnieszka Klimczak, jeśli będzie potrzeba wykonania innych elementów chroniących lekarzy i personel medyczny przed zakażeniem koronawirusem, pracownicy SOSIR są gotowi do pracy i udzielania pomocy.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Słupsku chce ograniczyć ryzyko potencjalnego zakażenia pracowników wywożących odpadki osób będących w kwarantannie lub chorych na koronawirusa, dlatego planuje wprowadzić czerwone worki.
W Słupsku i okolicy w kwarantannie domowej jest obecnie ponad 700 osób. Produkowane przez nich odpadki komunalne i śmieci, które mogą być poddane recyklingowi, trafiają do ogólnodostępnych pojemników. Stamtąd są odbierane przez pracowników Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i przewożone na sortownię. Zdaniem przedstawicieli PGK to stwarza ryzyko dla pracowników spółki, którzy choć są odpowiednio zabezpieczeni, mogą też być narażeni na kontakt z koronawirusem. Dlatego władze spółki zaproponowały władzom gmin, z których odbierają odpadki, by te przekazały osobom w kwarantannie worki na odpadki w kolorze czerwonym. Wówczas PGK mogłoby stworzyć mapę stacji śmietnikowych, na które trafiają odpadki od osób w kwarantannie i wysłać do nich specjalny transport. Takie śmieci trafiałyby nie do sortowni, ale do spalarni odpadów medycznych. Słupska spółka czeka teraz na odpowiedź przedstawicieli gmin.
Mimo panujących warunków i ograniczeń, remonty usteckich ulic postępują zgodnie z planem. Harmonogramy prac nie są zagrożone.
Drogowcy przystąpili do kolejnego etapu prac przy przebudowie ulicy Jagiellońskiej w Ustce. W ostatnich dniach zamknięte zostały skrzyżowania z ulicami Pułaskiego i Bursztynową. Mieszkańcy tych ulic będą mogli dojechać do swoich nieruchomości tylko od strony ulicy Dunina. Jednocześnie zostanie tymczasowo otwarte skrzyżowanie z ulicą Brzozową. Przejazd przez to skrzyżowanie będzie się odbywał po wykonanej podbudowie z kruszywa łamanego z kierunkiem jazdy od ulicy Brzozowej w kierunku ulicy Wróblewskiego. W przypadku korzystania z tego odcinka samorząd ustecki apeluje o zachowanie szczególnej uwagi z powodu wystających studzienek i wpustów deszczowych. Prace trwają także na ulicach Leśnej i Mickiewicza.
Ulice remontowane są etapami, etapowo zamykane są kolejne skrzyżowania, o czym Państwa informujemy za każdym razem. Także chciałam zapewnić, że te inwestycje w żaden sposób, mimo panujących ogólnie utrudnień, nie są zagrożone.
Zgodnie z planem remontowane ulice mają być oddane do użytku w połowie czerwca. Według władz miasta termin ten zostanie dotrzymany.
Ustka przygotowuje się na skutki kryzysu wywołanego przez epidemię koronawirusa. Trwa analiza finansów miasta, ograniczono już znacznie część wydatków, w tym na organizację imprez letnich.
To już więcej niż pewne skutki kryzysu wywołanego zamrożeniem gospodarki odczujemy wszyscy. Ustka przygotowuje się do cięć w budżecie, choć na razie nie wiadomo dokładnie, jak wielkie będą skutki kryzysu.
Przypuszczam, że ona będzie miała, także już w tej chwili wiemy, że ma. Natomiast jak duży jest to oczywiście pytanie, kiedy ta epidemia zakończy się, kiedy zostanie przywrócona normalna działalność gospodarcza.
Dla nas, dla naszego miasta no bardzo ważne jest, kiedy będą mogły funkcjonować hotele, funkcjonować restauracje, zakłady usługowe.
Władze Ustki zakładają 3 scenariusze końca epidemii i całkowitego odmrożenia gospodarki. Wszystkie założenia przypadają na koniec 3 miesięcy, czyli najbardziej optymistyczna wersja to koniec kwietnia, później maja i najczarniejsza koniec czerwca. Już teraz naczelnicy poszczególnych wydziałów analizują swoje wydatki i je mocno ograniczają. W przyszłym tygodniu poznamy listę wydatków, które w tym roku wstrzyma miasto Ustka.
W pierwszej kolejności będą to wydatki związane z promocją miasta, z przygotowaniem i organizacją imprez sezonowych, a jakie pozostałe wydatki i w jakiej skali będą ograniczane, tak jak już powiedziałem, około 20 kwietnia postaram się Państwu przekazać bardziej dokładną informację.
Zdaniem burmistrza Jacka Graczyka epidemia może przyczynić się do znacznie mniejszych wpływów do budżetu miasta. Może to być kwota, która przekroczy 4 miliony złotych.
Prezydent miasta Słupska i prezes Słupskiej Izby Przemysłowo-Handlowej wystosowali do lokalnych przedsiębiorców list otwarty. Piszą w nim o groźbie kryzysu gospodarczego i apelują o współpracę.
Krystyna Danilecka-Wojewódzka i Robert Firkowski zapewniają, że wspólnie działają, by zminimalizować negatywne skutki pandemii. Racjonalne wsparcie gospodarki musi być zdecydowane, dobrze ukierunkowane i podjęte natychmiast, czytamy w liście. Teraz nie ma czasu na biurokrację, trzeba działać z dużą dozą zaufania do wszystkich, którzy wnioskują o wsparcie. Ale każdy beneficjent powinien pamiętać, że docelowo trzeba się rozliczyć z każdej udzielonej pomocy. Dzisiaj najbardziej zagrożone w słupskiej gospodarce są przede wszystkim małe firmy usługowe oraz podmioty z branży transportowej. Te podmioty już teraz mogą korzystać z dostępnych form wsparcia w ramach rządowej tarczy antykryzysowej, umożliwiającej utrzymanie płynności oraz miejsc pracy. Autorzy listu mają nadzieję, że znaczna część firm szybko wróci do działalności po ustaniu ograniczeń, pod warunkiem, że będzie popyt na ich usługi. Obawiają się jednak, że zostanie zakłócony łańcuch dostaw, zabraknie środków publicznych na lokalne inwestycje oraz remonty, zostaną powstrzymane inicjatywy gospodarcze, wzrośnie bezrobocie i obciążenia socjalne, pojawi się ryzyko trwałej zapaści gospodarczej w regionie. Przypominają również, że miasto wspiera słupskich przedsiębiorców poprzez pakiet ulg i umorzeń z tytułu ponoszonych opłat lokalnych oraz obniżek opłat związanych z najmem miejskich lokali użytkowych i dzierżawą miejskich gruntów na cele prowadzenia działalności gospodarczej. Natomiast na stronie internetowej www.biznesslupsk.pl można korzystać ze wsparcia ekspertów i doradców oraz znaleźć wszystkie informacje na temat dostępnych form pomocy zarówno na szczeblu rządowym, jak i samorządowym.
Prezydent miasta i prezes Słupskiej Izby Przemysłowo-Handlowej apelują też do przedsiębiorców o wzajemne wspieranie się. W liście czytamy: usługi i roboty zlecane na rynku lokalnym umożliwią odbudowę rodzimej gospodarki. To apel nie tylko do administracji, ale również naszych przedsiębiorców, aby tworzyli lokalny samorząd gospodarczy, udzielając sobie wzajemnie wsparcia. W najbliższym czasie będziemy potrzebować jeszcze więcej współpracy i wzajemnej empatii niż dotychczas, piszą Krystyna Danilecka-Wojewódzka i Robert Firkowski.
Na jaką pomoc mogą liczyć przedsiębiorcy, a jaka jest im niezbędna, by mogli utrzymać się na rynku? O tym w rozmowie z Marcinem Dadelem, przedsiębiorcą z Aktywatora Domu Startupów, tuż po Obserwatorze. Zachęcam do oglądania. A dziś w serwisie to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.